Siemanko, dzisiaj sprawdzamy, ile warte są wasze skiny w Robloxie. Wybrałem kilka osób z publicznymi subskrypcjami, więc oglądajcie do końca. A mała zapowiedź, w kolejnych filmach mogę sprawdzać tylko youtuberów albo zrobić drugą część waszych skinów. Pamiętajcie o subskrypcji i lajku, bo dla tych, którzy obejrzą do końca, mam specjalne pytanie. Dobra, lecimy z pierwszą osobą. Loxas Dadas. I tutaj krótko. Jest tylko koszulka za pięć robuxów, więc cały skin jest wart dokładnie pięć robuxów. Konkretnie. Lecimy dalej. Kolejna osoba to Ognisty pięćset trzydzieści i tutaj już robi się drożej. Koszulka i spodnie, razem dziesięć robuxów. Los Tralaleritos pięćdziesiąt robuxów. Twarz za siedemdziesiąt pięć robuxów. Włosy za osiemdziesiąt robuxów. Czapka za dziewięćdziesiąt robuxów. I najdroższe, animacja za dwieście pięćdziesiąt robuxów. Łączna wartość tego skina to sześćset dziesięć robuxów. Dobra, Gusia dwa tysiące siedemnaście. Najtańsza rzecz to dwie robuxy. Naszyjnik Hello Kitty. Koszulka ze spodenkami pięć robuxów. Włosy za sześćdziesiąt robuxów. I najdroższa rzecz. Plecak za sto trzydzieści pięć robuxów. Łącznie daje nam to dwieście dwa robuxy. No i teraz kocia. Ale zanim do niej przejdziemy, mam pytanie do was. Jaki skin wam najbardziej się podoba z tych wszystkich? Ale oglądajcie do końca, żeby zobaczyć wszystkich. Dobra, lecimy i tutaj... No, może być drogo. Bardzo ładny koncept skina. Klasycznie. Spodnie i koszulka za dziesięć robuxów. Paski na biodra sześćdziesiąt robuxów. Włosy sześćdziesiąt robuxów. Akcesoria na głowie, a jest ich trochę. Rogi za dziewięćdziesiąt robuxów. Korona w srebrne gwiazdy dziewięćdziesiąt robuxów. Słuchawki dziewięćdziesiąt robuxów. I animacja maga za dwieście pięćdziesiąt robuxów. Łączna wartość tego skina to siedemset dwadzieścia robuxów. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie.